Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziś w programie pan prezydent Andrzej Pałucki odpowie na Państwa pytania. Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
I rozpoczynamy. Oto pierwsze pytanie. Objęcie Włocławka obszarem specjalnej pomorskiej strefy ekonomicznej tuż, tuż. Tymczasem okazuje się, że ojców sukcesu tego przedsięwzięcia jest bardzo wielu. Panie prezydencie, kto pracował nad tym projektem tak naprawdę?
W informacji, które ostatnio otrzymałem, prawomocna decyzja o objęciem strefy ma być najpóźniej w połowie listopada. Proces trwał 2 lata. Nad tym przedsięwzięciem pracował zespół ludzi zatrudnionych w Urzędzie Miasta i oczywiście zespół pracujący w Pomorskiej Strefie pod kierunkiem pani prezes Teresy Kamińskiej. Odbyliśmy cały szereg spotkań, przygotowaliśmy całą dokumentację z tym związaną. Zresztą od początku, jak zaczęliśmy budować Włocławską Strefę Przemysłową, weszliśmy na strony internetowe Pomorskiej Strefy, tak żeby potencjalni inwestorzy mogli wiedzieć, że coś takiego się dzieje. To była grzecznościowa sprawa pani prezes Kamińskiej pod naszym adresem, której zresztą od początku się ta idea i lokalizacja bardzo podobała. Dzisiaj słyszę właśnie różne śmieszne informacje, mówię śmieszne, bo to są takie trochę kabaretowo brzmiące, że przynajmniej jeden parlamentarzysta włocławski załatwił wszystko u ministra, więc po prostu kompromitacją jest, jeżeli parlamentarzysta mówi, że cokolwiek załatwił. Są odpowiednie procedury do tego. Żadna z tych procedur nie przewiduje udziału parlamentarzysty. Zresztą akurat parlamentarzysta, który tym się chełpi, co najmniej od 2 lat nie był w urzędzie. Ponadto nawet nie wymagana jest żadna opinia parlamentarzystów na ten temat. Jeżeli ktoś twierdzi, że coś załatwił, to znaczy, że żyje nie w tej epoce. Po pierwsze, po drugie, po prostu kłamie. I po trzecie, niech pokaże jakikolwiek dokument, gdzie jest jego podpis, a przecież taki nigdzie nie jest wymagany i w ogóle to nie ma nic wspólnego z obowiązkami parlamentarzystów. A i chęci też nie wyrażali, ponieważ od 2 lat przynajmniej ten opowiadacz nie był na pewno w urzędzie.
Panie prezydencie, pojawiają się zarzuty dotyczące funkcjonowania włocławskiego MPK i faktu, że niemożliwe jest, żeby monopolista na rynku włocławskim miał kiepską kondycję finansową, a taka była argumentacja dotycząca podwyżki cen biletów. Jak to jest z tym naszym przewoźnikiem, pyta telewidz.
Tak jak z przewoźnikami wszystkimi w kraju.
To znowu pan poseł Wojtkowski opowiada, że skoro jest to monopolista, a nie jest, to powinien być dochodowy. Nigdzie w Polsce miejska komunikacja nie jest dochodowa. Wszędzie miasto dofinansowuje, dopłaca do biletów. W nowym systemie to wygląda w ten sposób, że miasto jako organizator przewozów kontraktuje podmiot prywatny, bądź własny, bądź jakąś inną formę własności, która występuje, i jest liczba wozokilometrów i cena wozokilometra ustalona. I teraz tak, jeżeli wpływy z biletów nie pokrywają kosztów wozokilometrów, to wówczas miasto z budżetu musi dopłacić. I taki system obowiązuje w całym kraju. Ponieważ u nas, tak jak we wszystkich miastach, ceny biletów nie pokrywają, w związku z tym, że przecież właśnie monopolista państwowy podnosi ciągle ceny paliw i wszystkich surowców energetycznych, to jest jeden z czynników. Sytuacja jest taka, że te ceny muszą rosnąć. My jesteśmy najtańszym przewoźnikiem w województwie kujawsko-pomorskim, jeżeli chodzi o miejską komunikację, mimo tej podwyżki. Proszę zwrócić uwagę, a podają to media centralne, w Warszawie no, galopująco rosną te ceny i pani prezydent którymś z wywiadów podała, że powinny być jeszcze dwukrotnie wyższe, gdyby miała pokrywać koszty przewozów. A więc takie są realia. Natomiast od lat była prowadzona akcja prywatyzacji miejskiej komunikacji. Wszędzie skończyła się fiaskiem. Wchodzą na poszczególne linie prywatni przewoźnicy, ale sytuacja jest taka sama. Trzeba dopłacać, jeżeli nie ma odpowiedniego potoku pasażerskiego i bilety nie pokrywają kosztów wozokilometra. Więc opowiadanie o monopoliście jest tylko kwintesencją niewiedzy mówiącego te słowa, nie znającego przepisów dotyczących komunikacji, a i realiów ekonomicznych.
Chciałbym zadać pytanie dotyczące rynku pracy. Czy nie uważa Pan, że powinniśmy stawiać na firmy włocławskie i robić wszystko, żeby nasze inwestycje realizowali wykonawcy z miasta? Za negatywny przykład podawany był stadion, którego wykonawcą generalnym jest firma spoza Włocławka. Co Pan sądzi o takim pomyśle?
Pomysł jest świetny, tylko żeby go chcieli podjąć jeszcze przedsiębiorcy. Otóż ustawa o zamówieniach publicznych Nie pozwala na dowolny wybór wykonawcy, tylko ogłaszany jest przetarg. W przetargu są określone kryteria zgodne z tąże ustawą i wygrywa jakiś podmiot. Niekoniecznie okazuje się w tym przypadku włocławski. Tak się często zdarza, że w ogóle włocławskie firmy nie biorą udziału w przetargu. I co wtedy? To znaczy Telewidz, namawiając mnie do tego, abym preferował tylko i wyłącznie firmy włocławskie, prawdopodobnie nie znał ustawy o zamówieniach publicznych i niechcący namawia mnie do łamania prawa. Otóż przetarg określa, kto będzie wykonawcą. Ja się bardzo cieszę za każdym razem, jeżeli jest to firma włocławska, ale tak jak powiedziałem, nawet nie zawsze firmy włocławskie startują w przetargach na wykonawstwo różnych prac, które w mieście podejmujemy, albo są droższe od wykonawców zewnętrznych. I właśnie ustawa to wyraźnie reguluje i rynek też. W związku z tym ja ciągle namawiam włocławskie firmy, aby śledziły, aby pisały dobrze pakiety, które przygotowują do przetargu, aby nie było uchybień formalnych i wszyscy będziemy się cieszyli, jeżeli będą tylko i wyłącznie włocławskie wygrywały przetargi, ale chyba nic takiego nie zdarzyło się w żadnym mieście, stąd też wydaje mi się, że we Włocławku też jest to mało prawdopodobne.
Budżet obywatelski to strzał w dziesiątkę. Włocławianie byli bardzo aktywni. Czy tego rodzaju konsultacje będą odbywały się częściej niż raz w roku przy okazji uchwalania budżetu?
Oczywiście, jeżeli chodzi o budżet, to będą raz w roku, bo to siłą rzeczy każdego roku prezydent ma obowiązek złożyć projekt budżetu przewodniczącemu Rady Miasta do 15 listopada i w tym terminie do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Od tego momentu toczy się procedura przyjęcia i budżetu. Natomiast ta forma obywatelska nabrała w tym roku, powiedzmy, większego rozpędu czy rumieńców, jakby kto wolał, dlatego że myśmy to tak bardzo sformalizowali, to znaczy w tym sensie, że ogłosiliśmy terminy, podaliśmy adresy i tak dalej. Bo od lat co roku mieszkańcy Włocławka przysyłają różne pomysły do budżetu, natomiast od sobie przysyłają po prostu z własnej inicjatywy, bez powiadamiania, że do kiedy mają i tak dalej. W tym roku wpłynęła taka lawina różnych propozycji, która powoduje, że samo przez się zacznie się proces konsultacji i uzgodnień. Naprawdę jestem mile zaskoczony, że aż tyle takich fajnych pomysłów wpłynęło w tych propozycjach budżetowych. Te pomysły nie wszystkie mieszczą się w realiach jednego budżetu. Część z nich nadaje się do wieloletniego programu inwestycyjnego, niektóre aż do strategii. Natomiast aby je potem pomieścić w tym wszystkim, będą wymagały konsultacji społecznych. Stąd też podjęcie procedury w tym określonym zakresie budżetu obywatelskiego spowoduje, że będzie cała lista konsekwencji z tego płynących, a więc konsultacji w różnych tematach, które mieszkańcy podnieśli. Ponadto ta inicjatywa, myślę, że będzie narastała i będzie tych potrzeb jeszcze więcej. Stąd też dziękuję wszystkim mieszkańcom, którzy nadesłali, ale jednocześnie informuję, że każdy po sporządzeniu budżetu dowie się, jaki los spotkał jego propozycje, czy one będą przedmiotem dalszych konsultacji, czy będą w strategii, czy będą w tym, czy w ogóle nie mają szans powodzenia, bo podam taki przykład, zresztą akurat spotkałem się już osobiście z wnioskodawcą, żebyśmy miasto podjęło się budowy betonowego pasa na lotnisku w Kruszynie, inwestowało. No i rozmówca mówi, że on wysłał to nie wiedząc, że lotnisko Aeroklubu Włocławek jest poza granicami miasta, co oczywiście uniemożliwia nam finansowanie tego przedsięwzięcia, a więc taki przypadek też się zdarzył. Niemniej ja będę rozmawiał z władzami Aeroklubu, jaki jest stan przygotowań, bo takie starania są czynione. A więc mówię, wielka baza pomysłów dzięki temu, którą będziemy dalej konsultować.
Panie prezydencie, pragniemy ponownie zwrócić Pana uwagę na spichrz przy ulicy Stodulnej 80. Obiecywał Pan rozwiązanie problemu, a sytuacja wokół spichrza ulega pogorszeniu, a nie poprawie. Rozwiązanie, które tam zastosowano, nic nie zabezpieczający płot, spowodowało, że toalety i bar pod chmurką się tam znajdują. <clears throat> Nie tak miało być. Podpisano mieszkańcy. Takiej treści mail dotarł do naszej redakcji.
Ja takich rozmów mam kilka. Jeszcze wczoraj byłem zatrzymany na ulicy przez mieszkańca mieszkającego w pobliżu tego feralnego spichrza i wyjaśniałem mu też, jak to sprawa wygląda. Ja nic nie obiecywałem. To już po raz któryś, zresztą rozmówca mój wczorajszy też się wycofał z tego, że obiecywałem, bo pytam się, kiedy pan słyszał, że ja obiecywałem, że to szybko rozwiążę. A no, No nie, właściwie pan nie obiecywał. Ja się zajmuję tą sprawą, ale ona nie leży w mojej kompetencji, ponieważ nakaz rozbiórki wydał Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego, który nie jest urzędnikiem podległym prezydentowi miasta. Jest to służba państwowa, która również kontroluje prezydenta miasta. Czynności podjęła zresztą na mój wniosek prokuratura i jakoś póki co nie udało się skutecznie tych czynności sfinalizować. Ja monitoruję, ja monituję, natomiast obydwie służby, mam tu na myśli Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego i prokuratura, nie są służbami podległymi prezydentowi miasta. I dobrze, że nie są, bo to są czynniki, które między innymi mnie kontrolują. Myślę, że między innymi ten program powinien być dopingiem dla tych służb, aby się bardziej energicznie zajęły sprawą wstydliwą już dla Włocławka, bo okazuje się niemoc organów państwowych w stosunku do podmiotu, który sobie gra na nosie dużej części społeczeństwa miasta Włocławka.
Dlaczego autobusy MPK kursują w soboty tak jak w dni świąteczne, a powinny tak jak w dni powszednie? I dlaczego w godzinach szczytu jeżdżą małe autobusy? Pyta telewidz.
Nie wiem, czy jeżdżą w godzinach szczytu małe autobusy, bo tego oczywiście na co dzień wiedzieć nie mogę, bo musiałbym tymi liniami jeździć całe dnie, a nie pracować. Myśmy zakupili autobusy w tym roku nowe, które mają cały system monitoringu, ile osób wsiada, ile wysiada, na jakich przystankach, w jakich godzinach. Ten monitoring prowadzimy na poszczególnych liniach tak, aby zoptymalizować i częstotliwość kursowania, a jednocześnie wielkość pojazdów, jakie mamy puszczać o danych godzinach na danych liniach. Właściwie to tak częściowo telewidz uzyskał odpowiedź, kiedy mówiliśmy o rentowności. I jakby druga część tego, my otrzymując różne pisemne prośby, informacje, interwencje na temat funkcjonowania MPK, powodujemy, że na tą linię jedzie autobus, który monitoruje. Elektronika pozwala nam powiedzieć, ile osób wsiadło, ile wysiadło, na którym przystanku, o której godzinie i tak dalej. I ostatnio zdarzyła się taka historia, że dostaliśmy kilka listów na temat zatłoczonych autobusów czy potrzeby jeżdżenia i okazało się, że przez 4 przystanki nie przejechał nikt, a przez następne przejechały 3 osoby.
Więc nie zawsze te spostrzeżenia, które są dość emocjonalne, przedstawiane przez mieszkańców, którzy przyszedł na przystanek, chciał wsiąść, akurat o tej godzinie nie jechał autobus, tylko jest w rozkładzie o innej, pisze, żeby zmienić rozkład jazdy i tak naprawdę to ten rozkład byśmy musieli zmieniać kilka razy dziennie pod potrzeby różnych osób. To się nie da. Natomiast oczywiście dłuższy okres monitorowania może wykazać, że akurat telewidz ma rację w tym momencie, ale póki co z tych indywidualnych interwencji, gdzie te 6 autobusów przestawialiśmy na różne linie na całe dnie, no rzadko nam się to sprawdzało, co było mówione przez telewizję. Ja wiem, że wszyscy chcieliby jechać komfortowo, żeby mieli co parę minut autobus, ale właśnie koszty. Płacą wszyscy, którzy nie jeżdżą, na rzecz tych, którzy jeżdżą, ale naprawdę liczba mieszkańców korzystających z komunikacji miejskiej co roku spada. I swoje niezadowolenie wyrażają ci, którzy akurat chcieliby pojechać w tym momencie, no ale to niestety nie jest taksówka, która w określonym miejscu, w określonym czasie może przyjechać. Na pewno dołożymy wszelkich starań, aby wykorzystać to, co daje nam ta możliwość elektronicznego pomiaru potoku pasażerskiego, tak aby co roku ten rozkład jazdy był coraz lepszy i aby dopasować wielkość autobusów do danej chwili, choć ona się zmienia, bo przez jeden miesiąc w tych godzinach jest duży natężenie osób, a na drugi jest zupełnie inne. Myślę, że jeszcze chyba wszyscy jesteśmy mało elastyczni, żeby to szybko reagować, natomiast chyba też będzie wymagała zmiany struktura pojazdów, którymi dysponuję, bo tak jak powiedziałem, okazuje się, że przez ileś przystanków jadą 3 osoby albo jedzie pusty, a autobus jest duży. A więc trzeba pomyśleć też nad tym, aby można interwencyjnie zmieniać autobusy tak, aby spadały koszty eksploatacji.
Dziękuję, panie prezydencie. To było ostatnie pytanie na dziś, a państwa oczywiście zachęcam do odpytywania prezydenta Andrzeja Pałuckiego za pośrednictwem Telewizji Kujawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.